Zabija mnie choroba, ale nie mogę się poddać, bo ja wcale nie chcę naszego końca. Co z tego, jeśli odejdę, nie chcę, by każdy płakał, bo wiele łez się wylało przez to na trakach. Pamiętam na trzepakach, jak bawiliśmy się w berka, ale przyszło mi, że muszę umierać. Nigdy nie zapomnę, co między nami było. Jeśli odejdę, to po prostu czuwaj nade mną. Co z tego, że smutek, tu nie wypada płakać. Trzeba być twardy, zanim zgaśniesz jak zapałka. Umieram przez to, że nie miałem miłości. Zawsze samotność robiła za mną pościg. Serce popękane, bo miłość już nie żyje. Cały w żałobie, to cud, że moje serce bije. Nie modlę się o szczęście, każdy i tak miał mnie w dupie. Jeśli odejdę, będę pamiętał to ogólnie. Dużo pomagałem i chyba przez to śmierć, ale spokojnie, obejdzie się bez łez.